Cześć, witam Was bardzo gorąco na kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z update'u zamkowego. Może będziemy wypuszczać te filmy w jakiś konkretny dzień, no i będzie to na przykład zamkowy czwartek albo zamkowy wtorek. Więc zobaczymy, żeby była pewna regularność, żebyście też wiedzieli, kiedy to wychodzi. Na kanale też możecie znaleźć oczywiście inne treści. I chciałbym Was bardzo gorąco poprosić o jedną rzecz, mianowicie o subskrybowanie i lajkowanie. To naprawdę pomoże rozwijać kanał. Dla Was to żaden koszt, a tutaj będę mógł po prostu działać dalej dzięki Waszemu zaangażowaniu. Więc teraz tak. Jestem już na etapie złożonych zamówień. Robiłem to wczoraj i dzisiaj. Wczoraj dwa zamówienia, dzisiaj jedno. I pewnie się zastanawiacie, czemu trzy zamówienia. I już odpowiadam na to pytanie. Mamy tutaj tak zwany zestaw kwiaty polne. Jest to gratis, który jest dodawany przy zamówieniu za sto sześćdziesiąt złotych. Więc ja wpadłem na pomysł, bo już wcześniej to robiłem, że kiedy kupuję ze strony Lego, to staram się zobaczyć, czy jest jakaś promocja, właśnie jakiś gratis, i rozbijam sobie zamówienie na trzy albo i dwie części. Przy dwustu czterdziestu złotych mamy darmową dostawę i omijamy też oczywiście chyba powyżej stu, już nie pamiętam ilu, stu złotych. Musicie sobie sprawdzić, jest tak zwana opłata serwisowa, czyli ktoś pewnie ręcznie te klocki gdzieś tam wybiera. Więc przy kwocie dwustu czterdziestu złotych mam darmową przesyłkę, unikam opłaty serwisowej i dostaję jeszcze gratis, który mam nadzieję, że kiedyś gdzieś wrzucę i ktoś go sobie kupi. Także em, podzieliłem całe zamówienie na trzy zamówienia po około dwieście pięćdziesiąt złotych. Więc przejrzyjmy sobie, co zamówiłem. Ja też trochę o tym poopowiadam, pokażę Wam naprawdę bardzo fajne części. No i też e, już teraz wiem, że no, dużo bardziej opłacałoby się kupić kolejny zamek trzy w jednym. E, pewnie wiecie, o którym zamku mówię. Mówię tutaj o tym zamku Lego, e, który jest już niedostępny. Jak zobaczyłem tą cenę tutaj i że nie wiem, czy on w ogóle, jak długo był w tej cenie, bo cena jest po prostu, słuchajcie, no bajkowa. Gdyby ten zamek był w takiej cenie w pierwszym dniu, to by było super, ale no on pewnie szybko, szybko się wysprzedał. I teraz to, na co chciałem zwrócić waszą uwagę, bo mm, pamiętajcie, że ja nie robię rekonstrukcji historycznej żadnego zamku. To nie jest tak, że będę robił Malbork i kupię milion cegieł Lego Bricks bordowych. Nie, po prostu buduję zamek i będzie to mój zamek, moja wersja i będę się też starał utrzymać go trochę w takiej konwencji zamkowej, ale też trochę, wiecie, no zabawkowej, bo jednak te dobre wspomnienia z Lego z dzieciństwa mam, chociaż miałem bardzo mało zestawów, w tamtych czasach niewiele osób było stać na Lego, no to chciałbym zachować właśnie ten taki troszkę, wiecie, element, takie elementy zabawy, takie troszeczkę, że jest to nadal zabawka. I powiem wam, że to, co lubię w tym zamku i to, co też y, trzeba pamiętać, bo zaraz jak zobaczycie części, to będziecie rozumieć, czemu yy, takie wybrałem, no to ten kolor, te kolory muszą być tutaj yy, dostępne. Yy, Projektanci na pewno mieli na uwadze to, że trzeba ten, tę szarość po prostu przełamać, bo nie jest sztuką, i to już będę powtarzał po raz kolejny, zbudować jeden wielki szary kloc, ale sztuką jest po prostu zrobić z tego coś kolorowego, co nadal świetnie wygląda jako zabawka, ale też jest fajnym zamkiem. Czasami mam wyrzuty sumienia, że rozłożyłem ten zamek na części pierwsze, bo on jest naprawdę super. Więc tak, to co na pewno kupiłem i to co mi się przyda, to są te łuki. One dają bardzo dużo możliwości tworzenia po prostu korytarzy, takich połączeń pomiędzy sekcjami. No i są w dwóch kolorach, żeby właśnie tutaj to przełamać. Jeśli chodzi o plejty, to powiem wam, że to są strasznie drogie rzeczy i będę musiał trochę pokombinować. Zamek będzie się rozrastał, więc ja będę próbował te plejty może gdzieś dostać e, używane, bo dziesięć złotych za jeden, to gdybym budował załóżmy moduł czteropiętrowy, to mam już czterdzieści złotych na samych płytkach, tak? Tutaj plate to płytka. Mm, tutaj trochę jak za-, zamawiałem, to nie spojrzałem i nie domówiłem, chciałem tego domówić więcej, więc te płytki to powiedzmy, że, e, że to nie jest jakaś ważna rzecz. E, tutaj też z tym brickiem zamuliłem, mówiąc tak po prostu, e, więc muszę, muszę po prostu to jeszcze w-, może w czwartym zamówieniu sobie domówić. E, tak samo te łuki chyba, chyba w kolejnym zamówieniu, nie, nie, nie chcę wam obiecać, że są. I teraz tak, kupiłem cztery długie łańcuchy, właściwie łańcuchów kupiłem jeszcze więcej, bo łańcuchy się przydają bardzo. Tutaj te plejty też stwierdziłem, że kupię. Też znowu zapomniałem kupić ich więcej, no ale trudno, wiecie, jakby przy finalizacji, jak po prostu bardziej myślałem o tych dwustu czterdziestu złotych niż o tym, co ja tutaj zamówiłem. I tutaj jest pewna część taka tego zamówienia, która będę miał dla was taką niespodziankę. Jeżeli będziecie subskrybować, będziecie na bieżąco, to pokażę wam coś ciekawego. Pracuję nad jeszcze jednym projektem, o którym nie chcę za dużo mówić, ale będzie związany właśnie też z tą tematyką i są tu pewne elementy do tego. Jakby ten projekt już kiedyś zgłaszałem do Ideas, także no nie przeszedł, ale mam już na niego inny, ciekawszy pomysł, więc są tutaj koła, zobaczcie, że jest to w kolorze brązowym, to już nie jest część zamku, tylko to są te elementy typowo do pojazdu. To jest, yy, będzie pewien taki pojazd, ale więcej nie powiem. Więc są tu bardzo specyficzne elementy, które no, pamiętajcie, że czasem warto kupić na Lego, bo na Bricklinku mogą być na przykład dużo, dużo droższe. Więc yy, to są elementy do pojazdu, więc na to na razie nie zwracamy uwagi. Ok, teraz chciałbym Wam pokazać tutaj kolejne zamówienie. No tutaj też mam oczywiście kwiatki dostępne, także Tutaj cenę tego zamówienia, no to zrobiły te drzwi. Zobaczyłem te drzwi w jednym zestawie i one są mega, mega fajne. No i kosztują po ponad dziesięć złotych jedno skrzydło. I mówię, no po prostu muszę je mieć. Co ciekawe, tu są inne drzwi poniżej i te kosztują po pięć złotych. I nie mam pojęcia, jaka to jest różnica. Jak przyjdą, to je sobie zobaczymy. Może ten, jak to powiedzieć po polsku, mold, wzór jest droższy w tłoczeniu. Nie wiem, nie mam, nie mam pojęcia. Więc ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie. Zamówiłem to, co chciałem zamówić od dłuższego czasu i to jest drogi element, bo kosztuje siedem złotych. To są te kruki z Dreamsów. Zamówiłem dwa. Może jeszcze domówię jednego, bo są no, fenomenalne. To jest, to jest niesamowity odlew tutaj. To jest świetna figurka. Bardzo chciałbym, żeby Lego robiło dużo więcej zwierząt. Może niekoniecznie takich fantastycznych, ale to mi się naprawdę przyda. Zamówiłem trochę ryb, żeby mieć wypełnienie, jeżeli chodzi o spiżarnię zamku, w trzech, w trzech kolorach, żeby też tam trochę było różnicy. To jest ta próba właśnie przełamania tego, tej szarości, która tam będzie. To, co kupiłem jeszcze dodatkowo, bo też chciałem kupić w tym roku kalendarz adwentowy City, z tego powodu, że była tam pani Mikołaj, co się rzadko zdarza, no i też tutaj będą elementy do tej figurki, więc będą tu też elementy trochę takie figurkowe, zamkowe. Kupiłem trochę elementów do budowania figurek, Tax Collector, no to jest przepiękna figurka, jakiś wiking i to, co mi się spodobało, bo chciałbym bardzo tego użyć, to jest ten kolor peruki, czyli tych włosów do minifigurki, bardzo drogi element, pięć siedemdziesiąt jeden. Ja wiem, że pięć złotych to nie jest może drogi, ale no jak się patrzy na to, że to jest malutki fragment plastiku w tym kolorze, no to to jest drogo. Tutaj zamówiłem jeszcze trochę te średniowieczne włosy. Ja uważam, że one są super. Były użyte w Forestmanach tam do tej dziewczyny w opcji leśnej kryjówki. Ten zestaw, który był gratisem. I tutaj znowu pewien taki skład, że tak powiem, elementów do osobnego projektu. I tutaj wchodzimy już w elementy znowu zamkowe. Wziąłem piętnaście tych klocków pojedynczych, piętnaście tych, bo za chwilę pokażę Wam w trzecim zamówieniu, co można z nimi zrobić. I te też tutaj sobie wziąłem, bo one się bardzo fajnie przydają. Tutaj tym razem wziąłem poprawną ilość tych łuków, bo one bardzo fajnie tworzą nam malutkie okienka, więc na przykład ten klocek w połączeniu z tym klockiem, z tymi klockami może nam dać bardzo fajne takie okno w wieży na przykład. Te klocki to jest element znowu tego projektu. Wszedłem też na chwilę w tile, czyli w te takie płytki okrągłe, no i stwierdziłem, że muszę sobie kupić parę winyli, bo fajnie wyglądają do jakiegoś zupełnie innego projektu. Ponieważ jestem fanem Harry'ego Pottera, to jeśli dobrze kojarzę, to kupiłem tą czekoladową żabę. I to jest super, bo czasami te elementy są w ogóle, wiecie, bardzo niedostępne, można je dostać tylko w jakichś zestawach, które są dość drogie. Kupiłem takiego fajnego chrabąszcza w dwóch sztukach, też mam już na niego pomysł i to jest taki kompas, który też może się przydać podróżnikom. E, więc tu mamy znowu okno, zobaczymy, jak ono mi się wpisze, ja też będę trochę testował. Kapelusz, bo jest super, więc mam już coś fajnego na, do użytku do jednego też projektu innego. I tutaj kolejne elementy. Ten klocek akurat mi w ogóle brakuje do jednego zestawu z Harry'ego Pottera, więc też go domówiłem, więc to jest dobra opcja. No i łańcuchy tutaj dodatkowo jeszcze łańcuchy się bardzo w Castle przydają. Okładkę do książki, bo to naprawdę jest bardzo ciekawa okładka i będzie można ją fajnie wykorzystać, mam już na nią pomysł. Jedną żółtą tarczę, niebieskie piórko, mamy tutaj jeszcze dwa fajne kapelusze, czerwona różdżka, bo to jest naprawdę fajna rzecz, jakieś dwie tutaj kopie, taki kryształ, na który też już mam pomysł, lampę i tutaj mamy te takie bicze czy baty, muszę sprawdzić, czym to się różni, ale w bardzo fajnych kolorach. To też jest, też mi się przyda. Także to jest drugie zamówienie. I trzecie zamówienie, tutaj ono jest jakby najmniej klocków, ale jest dość drogie, bo tak jak Wam zapowiadałem i sprawdzaliśmy, to zamówiłem te części skał, które będą podstawą zamku. No i też wyższymi partiami zamku, tak, bo już widzę, że pewnie będę na przykład tych części używał do budowania wyżej. Tutaj spróbuję z narożnikami, no i też zamówiłem osiem takich okrągłych elementów. Nie ukrywam, że nigdy z nimi nie pracowałem, nie budowałem nic z nich i chciałbym po prostu popatrzeć, jakie to daje możliwości zaokrąglania budowli, bo fajnie by było mieć troszkę może coś też okrągłego. I to są te elementy, o których już mówiliśmy. Zamówiłem ten prosty element. W zamówieniu, jak widać, nie ma tego narożnikowego. Usunąłem go, widać, będę musiał jeszcze go zamówić, bo na razie mamy ten prosty element ściany, który, jak widzicie, zamówiłem osiem i to jest bardzo wysoka cena, osiemdziesiąt osiem złotych, więc ten zamek już, powiedzmy, że odcinając tam te sto złotych na inne projekty, no to wyniesie już sześćset złotych plus zamek, powiedzmy, no to tysiąc, więc tutaj, szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy nie prościej by było kupić Lion Knights Castle i go w ogóle rozebrać na części, przerobić. W ostatecznym rozrachunku mieć jeszcze dwadzieścia dwie figurki Lion Knights. Ale słuchajcie, no trzeba po prostu próbować, uczyć się, ćwiczyć i, i patrzeć, jak to, jak to wychodzi. Na chwilę obecną zamówiłem też jeszcze takie tutaj w dwóch kolorach. Jak widzicie, wszystko jest raczej w dwóch kolorach. Jeżeli nie jest w dwóch kolorach, no to po prostu w tym kolorze nie występuje. Na przykład ten klocek ciemny chyba nie był dostępny. Także tak wygląda zamówienie. No i teraz będziemy czekać. Na części standardowe to jest do tygodnia, ale uwaga, na części, które lecą z Danii, bo oni tam mają, pewnie tam je tylko robią, no to kurczę, do pięćdziesięciu dni.
W razie co w międzyczasie będziemy sobie już budować z tego, co jest. Będę też wam pokazywał inne rzeczy, no bo, bo nie wiem, ciężko mi powiedzieć, które były, które. Miałem wrażenie, że większość z nich jest standardowa i raczej w sprzedaży tutaj, że jest w magazynach w Polsce, bo one są wysyłane z Polski też. Więc no zobaczymy, zobaczymy jak to się rozwinie. Także mamy trzy zamówienia, siedemset złotych ponad, bardzo dużo i podsumowując, tak jak wam pokazałem, no to są bardzo, bardzo ciekawe elementy, które no ciężko dostać i myślę, że te drzwi tutaj przede wszystkim, one będą robić robotę, bo chcę je użyć do wielkiej sali. Te drzwi też będą gdzieś użyte na pewno. No i tu są bardzo specyficzne elementy, także, także tak to wygląda. No nic, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie kciuki, żeby części przyszły szybko, żebyśmy mogli już budować, żebym mógł wam pokazywać jakieś update'y. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć!